Nigdy nie wiadomo, kiedy się przydadzą. Maszyny. Skażenie praktycznie z nich emanuje. Czas na czyszczenie.
Żuwacze. Dam radę je zdominować, jeśli tylko ich nie wystraszę.
Pomocy! Dłużej już nie wytrzymam!
Mam cię!
Bo nie przeżyjecie!
Mamy dla ciebie jeszcze jeden strzał!
Ech, maszyny. Zapomniana wioska, o której mówiła Maria. Jest w ruinie. Oto nadchodzą skażone czujki. Skażenie jeszcze mnie nie zabiło, ale stara się. Zrobiłam, co się dało, żeby oczyścić dolinę ze skażenia. Czas sprawdzić, czy Fort Carja przepuści mnie przez góry. Nie radzisz sobie ze wspinaczką, co? Odgłosy walki? Coś za... Skaziciel.
Uciekaj, dziewczyno, te maszyny są groźne.
Słońce świeci dzisiaj dla nas!
To nie słońce ryzykowało tu życie. To co? Otworzycie mi teraz bramy?
Słyszeliście? Otwierać bramę! I wyślijcie wieść do kapitana Balana! Dokąd to, dziewczyno?
Na zachód! Do południka!
Otworzyć bramę!
Szlak połamanych kości jest trudny w każdych warunkach. Powinnaś pomówić z kapitanem Balanem. Niedawno wrócił z południka. Znajdziesz go w forcie, na balkonie po lewej wychodzącym na dolinę.
Dobra, dzięki.
To my powinniśmy ci dziękować za załatwienie tych maszyn. Krocz w świetle.
Za królestwo, za południk!
Nic, tylko problemy. Tak jest w banuckich krainach.
Mówiłeś coś o kłopotach na banuckich ziemiach.
Tak głośno byłem? Mam już nieco przytępiony słuch po tych strzałach długonogów. Ale masz rację. Dopiero wróciłem z kraju. Szukałem lepszych łupów, no i okruchów.
Zgaduję, że ich tam nie znalazłeś.
No tak, banukowie jęczą o nowych maszynach, gadających duchach, a ich sakiewki zamarzły. Czym jest szlak handlowy bez handlu? To tylko szlak.
Szlak handlowy? Myślałam, że banukowie się izolują.
Jednak Oseramowie są sąsiadami Banuków. Czym jest parę górek dla przyjaciół? Mam tam paru znajomych, wciąż walczą o przeżycie na tym lodzie, ale nic się tam nie trzyma kupy. A te wszystkie bezsensowne przesądy i oszalałe maszyny nie pomagają.
A co to za nowe maszyny i duchy?
Szczerze to sam nie wiem. Widziałem wiele banuckich pogrzebów, takich, co to się nie chce oglądać.
To nie mój styl.
Cóż, kiedy będziesz w moim wieku, będziesz wolała zbieranie po łowcach w Królestwie Słońca. Jest cieplej.
Co to za miejsce, ten kraj?
Kiedy Kardża złapali za miecze i rąbali na skraju ziem Banuków, pozostał po nich kraj.
Czyli dawne pole bitewne. Jak dolina poza świętą ziemią.
Aha. Drogą przez przełęcz na północnym wschodzie. Są otwarci na obcych, twardych, jak ty. Nie spodziewaj się wielkich powitań. Szczególnie nie teraz.
Nowe maszyny i gadające duchy? To ciekawe.
Tak myślałem, patrząc na ciebie. Nie mów, że nie ostrzegałem. Jest ścieżka przez góry na północnym wschodzie. Za jak go zwiemy kurhanem. Nie przegapisz. Po drugiej stronie zobaczysz coś w rodzaju miasta. Może tam ktoś cię od tego odwiedzie.
Może tak, może nie. Dzięki za informację.
Kiedy tylko mam chwilę, myślę o moich kuzynach.
Jestem przytomny i...
Jestem zajęty. Rozmów się z kapitanem Balanem na przedpiersiu hali targowej.
Jakaś dziewczyna z Oseramów zgłosiła się do pracy w straży. Zdumiewające.
Balan? Podobno byłeś ostatnio w południku, kapitanie. Czy droga jest bezpieczna?
Nic dobrego. Przybywa maszyn, a zwiad donosi o skażeniu w tamtej okolicy. No i po blokadzie. Trzymaj się dróg, są dość bezpieczne. Chociaż po tym, co zrobiłaś wnoszę, że dasz sobie radę. Dobrze walczysz. To mogłoby się przydać, gdybyś wróciła na wschód. Chociaż głupio mi prosić o kolejną przysługę, ale w zamian oferuję odpowiedzi, jeśli masz pytania o Królestwo Słońca.
Co to właściwie za miejsce?
Wieża Dnia wyznacza wschodni kraniec Ziemkardża. To faktoria handlowa, zajazd. Nie cieszy się dobrą sławą u Nora. Za panowania poprzedniego króla Słońca wielu jeńców Nora zebrano tu, przed przetransportowaniem do południka. Na ofiarę. Ale słońce już zaszło. A Avad skierował mnie tutaj, aby zapewnić, że Kardża z tej placówki będą szanować lud Nora.
Jak stoją sprawy między twoim plemieniem a Nora?
Król Avad pragnie pokoju. Słyszałem, że matrony też. Ale stare rany wolno się goją, a nasze ludy są dumne. Ja dbam o to, by nie było dalszych prowokacji ze strony królestwa. Zwłaszcza teraz, po... Cóż, musicie odzyskać siły po tym strasznym wydarzeniu.
Jaki jest południk?
To niezwykłe miejsce. Kwitnące miasto. Za króla słońce Jirana było tu inaczej. Nasz nowy król robi co może, by to pielęgnować. Nie ma już niewolników. Mamy przymierze z Oseramami, a miejsce, gdzie zginęło tylu obcych, jest teraz pomnikiem poległych.
Więc Kardża mają sojusz z Oseramami?
Zaskakujące, ale to prawda. Szalony król słońca Jiran latami napadał Oseramów, a Avad zdołał ich skaptować. Oczywiście miał pomoc. Głównie Ersy i Erenda, walecznego rodzeństwa Oseramów. Zebrali armię, by wyzwolić miasto. Walczyłem z nimi. Wspiąłem się na północne urwisko i opanowałem świątynię słońca. Zmiotłem pustułki i kapłanów Jirana. Teraz Oseramów widać w południku. A głównie to słychać, kłócą się jak diabły.
Widzę, że popierasz nowego króla słońce.
To wybraniec słońca, a po wielu latach wojny królestwo potrzebuje kojącego światła, nie żaru z nieba. Król słońca Jiran przelewał krew od tak, natomiast Avad unika tego. Chwilami aż za bardzo. Niektórzy szepczą, że jest słaby, ale nie. Pokój to siła. Słońce pokaże.
Potrzebujesz czegoś?
Gdy doszły nas wieści o skażonych maszynach, wysłałem patrole. Potwierdziły moje obawy, więc zamknąłem bramy. Zdaje się jednak, że postawiliśmy paru ludzi za nimi. Walid, powiedz, jak było.
Maszyny zaatakowały nas przy opuszczonej wiosce Nora. Lakir nakazał odwrót. Potem straciłem resztę z oczu.
Nie widziałeś kobiety Nora, żołnierzu? Więcej szacunku. Mów do niej, nie do mnie.
Lakir zawsze każe nam raportować, więc tak zrobiłem. Fatalnie się czułem, zostawiając ich.
Skoro brama jest znów otwarta, mogę tam kogoś wysłać.
Nie możesz wysłać więcej ludzi na poszukiwania? A co z Walidem?
Nora wciąż źle przyjmują widok zbroi Kardża. Wysyłanie patroli blisko świętej ziemi jest ryzykowne. Wolałbym tego nie robić. Ale dla ciebie to nie będzie żaden kłopot.
Powiedz tak.
Co to było, żołnierzu?
Nic, sir.
Możesz powiedzieć mi coś jeszcze o szlaku do południka?
Król Słońca Avad poświęcił wiele, by uczynić go bezpiecznym. Ale słońce mi świadkiem, trudniej kontrolować go w czasie pokoju niż wojny. Maszyny są coraz bardziej niebezpieczne. Poza tym bandyci i te wszystkie doniesienia o skażeniu. Rozproszyliśmy siły, aby strzec kilku placówek. A co do innych miejsc, cóż, to na własne ryzyko.
Przechodził tędy Oseram imieniem Olin?
Dwa razy. Był członkiem królewskiego poselstwa do Nora. Poszli sobie tam i nazad. Przynieśli wieści o podstępnym ataku na twój szczep. Wyrazy współczucia.
Wiesz, gdzie teraz jest Olin?
Niezupełnie. Ale był w drodze do południka, na pewno. Wszyscy tam teraz idą.
Zobaczę, co mogę zrobić w kwestii zaginionych.
Będę wdzięczny, choć nie tak bardzo jak Walid. Słyszysz, głąbie? Chyba ci się upiecze.
Mam dosyć pracy.
Maszyny musiały natknąć się na patrol kapitana Balana. Jeden z Kardża tu padł, inni musieli się wycofać. Ale gdzie? Jeszcze jeden Kardża. Ciekawe, czy ktokolwiek przeżył. Przynajmniej śmierć miał szybką. To nie może być hełm ostatniego Kardża. Ktoś o mało nie stracił głowy, po czym zbiegł.
Mam cię. Wszędzie krew. Maszyna zawlekła coś do wody, ale może dostał się na wyspę.
To się przyda. Wszędzie krew.
O słońce pałające!
Co to?
Ja tu nigdy nie skończę.
Śpiewanie?
Powaliłem wszystkie.
Nie spodziewałem się, że ktoś mnie znajdzie. Zwłaszcza jakaś Nora.
A ja nie spodziewałam się zastać tutaj półnagiego, śpiewającego kardża.
Przepraszam za swoje zachowanie. Myślałem, że nie żyję.
Chodź. Twój dowódca chce cię widzieć w wieży dnia.
Nie będzie mnie żadna Nora prowadzić do domu. Jak więźnia.
Dobra, to idź sam.
Czekaj. Wiesz, miałem drobne starcie z chłopakiem. Zażarł połowę mnie, znaczy zbroję i łuk. Bydlak wciąż siedzi w wodzie. Nie mogę wrócić bez broni. Odszukaj mój łuk, proszę.
Znajdę go, tylko proszę, nie śpiewaj już. Trzymaj łuk. Powodzenia.
Dziękuję. Ja nie chciałem umrzeć na obcej ziemi, jak moi ludzie. Niech słońce oświetli im drogę.